Jak zwariowałem? Wszystko zaczęło się wiosną tego roku. Byłem w kościele. Poczułem taką euforię w sobie. Tak jakby mi coś niesło. Wróciłem do domu. Postanowiłem odwiedzić kuzyna, niestety go nie było. Pojechałem więc do brata na kawę. To była bardzo miła atmosfera. Wypiliśmy tą kawę, porozmawialiśmy o wojnie, o Bogu. Wróciłem do domu. Położyłem się spać. I tak w tej euforii zleciał mi cały dzień. Potem, gdy już nastała noc, nie mogłem zasnąć. Coś mówiło mi, żebym się wyspowiadał. Wszystkie grzechy, jakie miałem, wyszły na jaw. Wszystko pisałem na internecie. Opisywałem swoje całe życie, swoją całą drogę. Obwiniając się za śmierć ojca, który się powiesił. Lecz wtedy nie wiedziałem, że to jest nie jego wina, ani nie moja, tylko tej choroby, która nas dopadła. Zacząłem prowadzić dialog wewnętrzny, tak jakbym rozmawiał ze swoim głosem, sam ze sobą. Wszystko zaczęło stawać się takie jasne, proste. Aż do chwili, jak zapytał mnie głos, kim jesteś? Odpowiedziałem, człowiekiem. Kim chcesz być? Odpowiedziałem, człowiekiem. Jesteś Bogiem, odparł głos. Ja przestraszony, to niemożliwe. Bóg jest jeden. Taka pustka zaczęła wpływać do mojego ciała. Tak jakby się dzieliła moja dusza. Jak to ja jestem Bogiem? Boga nie ma. Bóg, twój ojciec jest Bogiem. Pomyślałem, to niemożliwe. Mój tato wierzył w Boga. To kim? To kto jest Bogiem? Przestraszony Z myślami samobójczymi miałem myśli samobójcze przed sobą, że Boga nie ma. Odpowiedziałem, Bóg jest jeden. Głos spokojnym tonem odpowiedział do mnie, zgadza się, a razem tworzymy jedność. Ta pustka, która wyssała moją duszę, była tak mocna, że nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Wtedy poczułem się, jak się mój ojciec mógł czuć. Dlaczego popełnił samobójstwo? Postanowiłem zadzwonić do brata, żeby my sobie wzięli dzień wolny, bo nie mogłem zasnąć całą noc, a dalej rozmawiałem sam ze sobą. Cały dzień zacząłem rozważać tajemnicę fatimską, że to akurat się wypełnia, że ona dotyczy mnie, że to ja będę tym, który zbawi świat. Powie prawdę, jaki jest naprawdę, ale wtedy byłem w błędzie. Nie wiedziałem, że śmierć zajrzy mi trzeci raz w oczy. Cały dzień spędziłem w pokoju. Strach nie pozwalał mi wyjść na dwór. Ciężko mi było zasnąć. Nie czułem głodu ani pragnienia. Byłem po prostu szczęśliwy, że rozmawiam z Bogiem. Postanowiliśmy pojechać do pracy. Ja byłem kierowcą. Nie pamiętam całej drogi, jaka mnie spotkała do pracy.
Ale było w pewnym momencie mogliśmy zginąć. Taka euforia we mnie wpłynęła. Taki ciepło. Postanowiłem noga wcisnąłem gaz do pełna i postanowiłem wjechać pod tira. Już chciałem się spotkać z Bogiem. Ale w pewnym momencie głos powiedział: co ty chcesz zrobić? A twój brat? Chcesz, żeby zginął? On ma rodzinę. Ochłonąłem. Ochłonąłem. Ściągnąłem nogę z gazu. Co ja chcę zrobić? Co się ze mną dzieje? Nie wiedziałem, że ta choroba jest tak okrutna. Nie wiedziałem, że ludzie giną bez powodu. Skąd te głosy? Zacząłem się zastanawiać. Czy to nie aby opętanie? Ale nie mogłem normalnie funkcjonować. W pracy byłem rozdrażniony, nadpobudliwy. Cały czas rozmawiałem o Bogu. Myśląc, że to jestem ja tym wybrańcem. Że to ja będę tą iskrą, która wyjdzie z Polski. A tu skończyłem w szpitalu. Wróciłem do domu, zacząłem wariować. Zacząłem widzieć różne rzeczy w telefonie. Tak jakby telefon zaczął mną sterować. Zacząłem sobie myśleć, że to wszystko wina jest internetu. To dlatego ludzie popełniają samobójstwa. I teraz już wiem, dlaczego ludzie tak nagle odchodzą. Jeszcze dzień wcześniej są szczęśliwi, a na drugi dzień już ich nie ma. Być może to się nazywa choroba, ale ktoś tą chorobę musiał wymyśleć.
W szpitalu oczywiście wszędzie wieńczyłem spiszek, że lekarze są przeciwko mnie. Nie wiem do tej pory, co jest prawdą, a co jest fikcją było. Różne rzeczy widziałem w tym szpitalu. A co najgorsze, że ja dalej czułem, że to ja będę tym wybranym. Zacząłem brać te leki po wyjściu ze szpitala. Silny ból głowy, masakryczny. Nie mogłem normalnie funkcjonować. Przestałem brać leki. Później do nich wróciłem, bo stwierdziłem, że nie poradzę sobie sam z tym bólem głowy. Ale ból głowy nie do opisania. Tak jakby coś mnie przytłaczało, taka siła jakaś nieziemska, która mnie opętała i zablokowała w pewnym momencie. Później zacząłem dostawać dziwne SMS-y. Mi to się wydawało, że to są dziwne SMS-y, że za dużo ludzi na Facebooku zaprosiłem, zacząłem usuwać tych ludzi, że to oni są winowajcami. Zacząłem usuwać tych ludzi. Do tej pory nie wiem, co jest prawdą, a co nie.